Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku alternatywa dla tradycyjnego szamponu, czyli mydło do kąpieli psa NUKA. E, Wspólnie z Karmelkiem opowiemy Wam, co zawiera w składzie, jak je stosować i jakie ma działanie. Zapraszamy do oglądania. Nazywam się Natalia, a na tym kanale opowiadam o psiej pielęgnacji z kosmetykami NUKA oraz o wszystkim, co związane z posiadaniem pupila. Zaczynamy! Przypominam, że na końcu każdego odcinka czekają na Was psiaki ze schroniska z Jamrozowizny, które niczego bardziej nie pragną jak tego, żebyście otworzyli na nie Wasze serca. Czym różni się mydło od tradycyjnego szamponu do kąpieli psa? Na pewno konsystencją, wyglądem, sposobem użycia, ale również opakowaniem. Mydło NUKA, jak możecie zauważyć, jest zapakowane w ekologiczny kartonik, który możemy śmiało zaliczyć do opakowań Zero Waste, a więc kupując ten produkt dbamy nie tylko o psiaka, ale również o planetę. Mydło dla psa NUKA tworzy gęstą, kremową pianę. Jest bardzo delikatne, odpowiednie również dla alergików, piesków z wrażliwą skórą oraz szczeniąt. Za chwilę dowiecie się dlaczego. Mydło to zostało stworzone na podstawie tradycyjnej receptury. Jest to mydło długo leżakujące, minimum dwa miesiące, co zapewnia mu właśnie odpowiednie pH oraz to, że może być ono stosowane również u e, piesków z wrażliwą skórą. W skład tego mydła wchodzą masło shea oraz naturalne oleje, takie jak olej arganowy, olej kokosowy, olej jojoba oraz ekstrakty z lawendy i tymianku. Jeśli chodzi o oleje i masła, to na pewno wzmacniają one taką naturalną warstwę ochronną skóry i włosa psa. Działają nawilżająco, regenerująco, zarówno na skórę, jak i na włos, zapobiegają podrażnieniom i bardzo dobrze nawilżają. Ekstrakty z lawendy i tymianku, tak jak już wspomniałam na poprzednich filmikach, mają bardzo, bardzo dobre działanie antyseptyczne, przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze, odstraszające owady i insekty, przede wszystkim pasożyty, które, jak wiecie teraz ze zbliżającą się porą roku, czyli latem, będą coraz częściej towarzyszyć nam na codziennych spacerach z psiakiem i oczywiście nie chcemy, żeby jakiś zagościł na skórze naszego pupila na dłużej. Mydło NUKA jest w stu procentach naturalne, wegańskie, hipoalergiczne, bezpieczne nawet dla szczeniąt. Jest wolne od silikonów, parabenów, sztucznych barwników, e, wszelkich fosforanów, soli oraz alkoholu. To wszystko razem zapewnia właśnie temu produktowi działanie W pełni bezpieczne dla psa, bo właśnie na tym nam najbardziej zależy. A teraz pokażę Wam konsystencję i wygląd produktu. Z łatwością otwieramy pudełeczko, wyjmujemy mydło. Ma ono delikatny lawendowy kolor, co jest związane z dodatkiem naturalnej niki. Nie ma tutaj e, żadnych sztucznych barwników, jak wspomniałam wcześniej. Mydełko absolutnie w żaden sposób nie zmienia koloru sierści. Może być śmiało stosowane zarówno u białych psów, jak i o tych z ciemną szatą. E, jest dość twarde, co zapewnia mu e, trwałość stosowania, to znaczy wiele razy możemy je użyć i nie zmydla się ono tak szybko jak na przykład mydła glicerynowe. A teraz Karmel pokaże Wam, jak pięknie mydło NUKA pieni się na jego sierści i jak go używać. Dokładnie namaczamy sierść psa, wyjmujemy mydło NUKA z opakowania i masujemy kostką mydła mokrą sierść psa do uzyskania gęstej piany. Dokładnie rozprowadzamy pianę po całym ciele zwierzęcia, oczyszczając je w ten sposób z brudu. Pamiętajmy, żeby omijać okolice oczu, uszu i pyszczka. Po dokładnym masażu spłukujemy sierść psa letnią wodą. Następnie nakładamy odżywkę w kremie na kilka minut. Spłukujemy produkt. Osuszamy go ręcznikiem. Na koniec możemy użyć jeszcze odżywki w sprayu, aby kompleksowo zadbać o sierść psa. Pamiętajmy, że podczas każdej kąpieli, niezależnie od produktów, jakich używamy, jeżeli produkt dostanie się do oczu psa, trzeba go dokładnie przemyć obficie letnią wodą. Natomiast jeśli chodzi o uszy, pamiętajmy, żeby dokładnie osuszać je ręcznikiem. W ten sposób zapobiegamy wszelkim infekcjom i stanom zapalnym. Po kąpieli dobrze jest również wysuszyć psa suszarką, jeżeli oczywiście sobie na to pozwoli. Pamiętajmy jednak o odległości minimum dwadzieścia centymetrów od psiaka oraz o tym, żeby powietrze suszarki było ustawione na średnie ogrzewanie, żeby w żaden sposób nie poparzyć pieska. Jeśli chodzi o Karmelka, ja niestety nie mogę sobie pozwolić na suszarkę, ponieważ Karmelek jest psem po przejściach, nie chcę go dodatkowo stresować, a naprawdę bardzo, bardzo nie lubi tego sprzętu. Dlatego zawsze wykonujemy kąpiel przed snem, wieczorem i nie wychodzimy na zewnątrz, dopóki jego sierść dokładnie nie wyschnie. I to już wszystko, jeśli chodzi o ten materiał. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie śmiało w komentarzach. My z Karmelkiem zachęcamy Was do subskrypcji tego kanału oraz do pozostawienia łapki w górę pod filmikiem, ponieważ Karmelek bardzo napracował się, żeby materiał wyglądał tak dobrze.
No i oczywiście serdecznie zachęcamy Was do obserwowania naszych mediów społecznościowych, gdzie zarówno Karmelek, jak i reszta jego przyjaciół dzielą się swoimi przemyśleniami na temat testowanych produktów, ale również na temat życia codziennego. My ze swojej strony życzymy Wam miłego dnia i do zobaczenia.